Witam w prezentacji i montażu 31 numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy rdzeń bębna, okrągłą płytę bębna, linę i śrubki.
W tym numerze do wciągarki został przymocowany bęben z liną. Po montażu części z 31 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami i kierunkowskazami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i logo Stara, przedni zderzak, silnik, podłużnicę ze światłem, dwa uchwyty, łańcuch z hakiem, tylny mechanizm różnicowy z wałem napędowym, części wału napędowego, wciągarkę z wałem napędowym, silnikiem i bębnem z liną, tester, tylne zawieszenie z częściami zawieszenia, 4 koła i kierownicę. Numer 31. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje o wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazaną wciągarkę z wałem. Star 266 Żuraw Hydros. Powstały dziesiątki odmian popularnych Starów w wersjach specjalizowanych i specjalistycznych. Jedną z nich była wersja z samonośnym żurawiem samochodowym na podwoziu Stara 266. Żuraw to urządzenie dźwigowe na podwoziu samochodu ciężarowego, w tym przypadku Stara 266, które było używane do pracy przeładunkowych i montażowych przede wszystkim na budowach. W latach 70. XX wieku nastąpiła industrializacja i PRL z kraju rolniczego zaczął przeistaczać się w kraj rolniczo-przemysłowy. Spowodowało to liczną migrację ludności ze wsi do miast, a co za tym idzie gwałtowną potrzebę budowy osiedli mieszkaniowych. Powstały tzw. bloki gierkowskie, których nazwa pochodziła od pierwszego sekretarza KZPZPR Edwarda Gierka. Na budowach potrzebny był sprzęt ciężki, w tym wywrotki, dźwigi, ciężarówki z mieszalnikiem betonu i tym podobne. Jeden z tego typu pojazdów to Żuraw Hydros, który przeszedł szczegółowe badania homologacyjne w ITS. Zachowały się dzięki temu oryginalne, niepublikowane zdjęcia i szczegółowa charakterystyka techniczna tego pojazdu. Badania w ITS. Pomiędzy 3 września 1975 roku a 31 stycznia 1976 roku w Zakładzie Technicznej Eksploatacji Pojazdów ITS przeprowadzono badania homologacyjne samochodu Star 266 Żuraw Hydros K081. Pracę wykonano dla Głogowskiej Fabryki Maszyn Budowlanych GFMB Celem badań było sprawdzenie danych technicznych i właściwości Stara 260 zabudowanym żurawiem w porównywanym do dostarczonego przez fabrykę wniosku i dokumentacji oraz ocena pojazdu pod względem zgodności z obowiązującymi w Polsce przepisami. Obiekt badań. Obiektem badań był samochód Star 266 o numerze podwozia 440357, zabudowanym żurawiem Hydros K081 i numerze silnika 00376, wykonanym przez GFMB. Badany był żuraw samochodowy hydrauliczny marki Hydros typ 266, model K081, wyprodukowany przez GFMB. Rocznie wytwarzano wówczas około 800 egzemplarzy tego typu pojazdów, przydatnych np. na PRL-owskich budowach. Omówienie wyników badań. Kontrolne zużycie paliwa zmierzone przy masie całkowitej pojazdu przy prędkości 40 km na godzinę. W czasie pomiaru samochód przejechał drogę o długości 112,1 km, zużywając 45 decymetrów sześciennych paliwa. Zużycie wynosiło 40,1 decymetra sześciennego na 100 km. Poziom hałasu wewnętrznego mierzył 86 dB akustycznych przy prędkości 40 km na godzinę oraz do 93 dB akustycznych przy prędkości 60 km na godzinę. Na ramie Stara 266 zamontowano żuraw Hydros K081, co umożliwiało szybkie przemieszczenie żurawia na miejsce pracy. Konstrukcja żurawia, jego wymiary i położenie elementów konstrukcyjnych nie miały wpływu na właściwości samochodu w czasie jazdy. Zapewniały dostateczną widoczność i obserwację drogi, łącznie z częściowym wystającymi przed szybą przednią samochodu, wysięgnik. W trakcie badań stwierdzono, że przy jeździe po ulicach i na zakrętach pojazd prowadził się dobrze, wykazując dobrą sterowność i kierunkowskaz obowiązującym samochodowi seryjnemu. Analiza wyników badań w porównaniu z dokumentacją techniczną obejmowała wpływ zabudowanego żurawia na właściwości samochodu Star 266. W zakresie wymiarów zewnętrznych pojawiły się niewielkie różnice, mieszczące się w granicach. Mamy zdjęcie Stara 266 z żurawiem Hydros K081 podczas badań w Instytucie Transportu Samochodowego w Warszawie wykonanych na przełomie 1975 i 1976 roku. Mamy zdjęcie tabeli z porównaniem danych złożonych przez producenta z wynikami badań w IDS hydraulicznego żurawia samochodowego Star 266 Hydros K081. Mamy zdjęcie pomiaru mas i nacisków na osie badanym IDS hydraulicznym żurawia samochodowym Star 266 Hydros K081. Wnioski końcowe. Zabudowa samochodu Star 266 żurawiem Hydros K081 Nie wpływała ujemnie na właściwości eksploatacyjne. Samochód spełniał wymagania kodeksu drogowego i polskich norm PN za wyjątkiem drogi hamowania zbyt dużej o metr przy hamowaniu hamulcem pomocniczym, umieszczenia o 70 mm za wysoko górnej krawędzi światła głównego, przekroczenia o 20 mm odległości zewnętrznej krawędzi powierzchni świetlnej od obrysu pojazdów, wzajemnego usytuowania tablic rejestracyjnych i lampy tylnej, które nie zapewniało właściwego oświetlenia powierzchni tablicy rejestracyjnej. Ponadto kąt widoczności pionowej w górę osi od odniesienia lampy tylnej wynosił 7,5 stopnia i był zbyt mały w stosunku do wymaganego kąta 15 stopni. Hałaśliwość zewnętrzna została przekroczona o 3 dB akustyczne, a masa zabudowanego żurawia Hydros K081 powodowała przekroczenie ciężaru dopuszczalnego o 1170 kg i obciążenia tylnej osi tandem o 1510 kg. Mamy zdjęcie lewego boku Stara 266 z żurawiem Hydros K081 badanego w ITS. White Motor Company, część druga. Mamy zdjęcie Scott Car M3A1 na wystawie plenerowych pojazdów II wojny światowej we Francji, 2016 rok. Lend-Lease Act. W ramach omawianej już umowy Lend-Lease Act transportery te były dostarczane w ramach pomocy sojuszniczej Armii Brytyjskiej i ZSRR. Za pośrednictwem Brytyjczyków i Rosjan pojazdy znalazły się w służbie polskich sił zbrojnych na zachodzie oraz w armiach polskich organizowanych w ZSRR. Do ZSRR wysłano 342 transportery M2, 2 transportery M3, 421 pojazdów M5 i 413 pojazdów M9, a zatem ogółem 1178 półgąsienicowych transporterów opancerzonych różnych modeli. Od Armii Czerwonej pojazdy te otrzymały LWP, gdzie służyły w sztabach i dowództwach niektórych jednostek pancernych. Po zakończeniu wojny pozostałe w służbie M2 przekazano jednostkom Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego KBW. Na początku lat 50. były one wycofywane z uzbrojenia WP. Mamy zdjęcie wnętrza samochodu Scott Car M3A1 należącego do armii amerykańskiej, 1940 rok. Pojazd półgąsienicowy. Pojazdy mechaniczne o półgąsienicowym układzie jezdnym na niewielką skalę były konstruowane już w czasie I wojny światowej. Przed II wojną światową i w trakcie powstały liczne konstrukcje tych wozów, często wykorzystywane potem w działaniach wojennych. Charakteryzowały się lepszymi właściwościami terenowymi niż pojazdy kołowe oraz były prostsze i tańsze od pojazdów gąsienicowych. Używano ich przede wszystkim w warunkach bojowych jako ciągniki artyleryjskie, transportery opancerzone, samochody pancerne i ciężarówki terenowe, a czasem działa samobieżne. Po II wojnie światowej zaprzestano budowy pojazdów półgąsienicowych na rzecz gąsienicowych i kołowych z większą ilością osi napędowych o dobrych właściwościach terenowych. Mamy zdjęcie samochodu Scott Car M3A1 Armii Amerykańskiej z działem przeciwpancernym kalibru 37 mm. Mamy zdjęcie pojazdu Half Track Car M2 na plenerowej wystawie sprzętu wojskowego Wielkiej Brytanii 2022 rok. Mamy zdjęcie danych technicznych M3 Scott Car. Mamy tabelę z wariantami M3 Scott Car. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli rura hydrauliczna, górna połowa wspornika wciągarki, rdzeń regulatora, wspornik ramy taśmy ograniczającej, góra regulatora, zasobnik. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.